<laughs> Siemano. No. To była naprawdę dobra noc. W samochodzie się śpi rewelacyjnie, ale się muszę oddać. Także mam jeszcze tylko parę godzin. Idę na internety z rana, zobaczyć, co się dzieje na świecie i w ogóle. Później objazdóweczka i no i trudno. Trzeba radzić sobie dalej. Dzisiaj jeszcze nocka No to... No, o kurczę, nie umiem już mówić. Na lotnisku. Dobra, wyjeżdżamy z hotelu i trzeba wykorzystać ten czas, który został jeszcze z samochodem. I powiem wam, naprawdę samochód to jest rewelacyjna opcja. Jest droga, ale gdyby nie fura, nie zobaczyłbym tylu fajnych rzeczy, wysepek, osiedli, Key Westu i tak dalej. Najprawdopodobniej teraz pocisnę na San Francisco i w sumie nie wiem, bo Ameryka jest taka droga, że tu trzeba naprawdę kombinować. Bilety lotnicze dzisiaj były za 400, a jutro już drożej. Ja dzisiaj spałem na wyspie, bo tam bezpiecznie. Z tego parkingi w Miami płatne, więc wiecie, no każdy może ktoś podjechać specjalnie. Tutaj jeszcze się zatrzymamy na tym spociku. Ostatnio byłem tutaj, jak było ciemno, w nocy, fajny efekcik, a zaraz zobaczymy, jak będzie za dnia. Tamta strona to już jest Miami Beach i jest takim bardzo długim mostem połączona z właśnie downtown, które się zaczyna tutaj. No i jednak w nocy robi to niesamowite wrażenie, dużo większe niż teraz nad ranem. To lecimy, grzeją się silniki. Dobrze jest. Jedziemy na małą Hawanę. Tak sobie przejedziemy jeszcze typowym osiedlem przy downtown. Amerykańskie te domki wszystkie tutaj.
A, dawaj, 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 dawaj. Wiecie, czego szukam? Żeby na stacji paliw był na przykład odkurzacz, ale nie mogę znaleźć, albo przynajmniej u nas jest tak, że macie wiadro do mycia okien, szyb. No tu też nie ma, to by mi bardzo pomogło. Tu jest bardzo dużo murali, tu jest fajna, fajna miejscóweczka. Dobra, to niby jest już Little Havana, czyli Hawana. Ja tu się przejdę, zobaczyć, co się dzieje, w lewo, w prawo. I pojedziemy jeszcze w jedno miejsce. Patrzę, autobusy jeżdżą. Wszyscy mówią, że ta komunikacja jest taka słaba w Ameryce, że nie ma, być może, wiadomo, nie wiem o wszystkich miejscach, ale w Miami jakieś autobusy jeżdżą i na pewno gdzieś się da podjechać. Tylko, wiecie, to są tak duże tereny, że no ciężko tak ogarniać bez samochodu. Ale samochód to jest droga sprawa, więc trzeba wszystko przemyśleć. Wszystko sobie ładnie poukładać i zwiedzać. Na pewno dużo, dużo murali. Wszędzie jest tutaj. Fajnie poupychanych. O czym poupychanych. Iście kubański klimat. I te flagi robią robotę. No, gościu przeskrobał sobie coś. Pan go zawija. Jak Ameryka od najmłodszych lat to zawsze się kojarzyła z McDonaldem, prawda? A, nie tutaj. Tu. I tak wam powiem, że może sobie takiego cheeseburgera spróbuję. Ale to zaraz. W złym momencie tutaj dojechałem, ponieważ wszystko jest pozamykane. O, ale turyści sobie chodzą. Nie jestem jedyny. Murale dobre. Bo ja muszę wam powiedzieć, że... O, pralnia. Szkoda, że nie mam czasu. Ja muszę wam powiedzieć, że tutaj w Miami w radiu lecą cały czas hiszpańskie piosenki. Dodatkowo na ulicach wszyscy mówią po hiszpańsku. Siedzę w jakiejś tam restauracji, wiecie, wszędzie hiszpański, na jakichś stacjach paliw, wypożyczalni samochodów, wszyscy po hiszpańsku.
Mega. Podjadę jeszcze w jedno miejsce na tej Little Havana i jedziemy w jeszcze jedno miejsce. Do tego gagatka to już 3 radiowozy się zjechały. Tutaj lepiej nie przeskrobać sobie nic u tych gości, bo oni szybko i łatwo wyciągają broń z kabury. O, jest, ląduje czy wzbija się? Ląduje. U nas to jest normalne, że nie wychodzi się przy kontroli z samochodów, tutaj też. Ale u nas jak wyjdziesz, to jeszcze pewnie nic ci nie zrobią. A tutaj prawdopodobnie mogliby postraszyć albo użyć broni, w zależności jakby się czuli, ale gdyby was postrzelili w takiej sytuacji, to jesteście na przegranej pozycji, ponieważ tu jest takie prawo, to policja łatwo chyba sięga po broń. Jedziemy sobie tutaj popatrzeć, co się dzieje dookoła co się dzieje dookoła w okolicy, jak sobie ludzie mieszkają. I później wracamy do tego bardziej ścisłego downtown. O, tutaj sobie pan kosi trawkę.
Skręć w prawo, następnie skręć w lewo.
Okej, amiga, skręcam. Na luzie. Ale wczoraj w odcinku to wam powiem, to były chaty, to były rezydencje, to były wille. Cofnijcie się, jak nie oglądaliście. Zobaczycie sobie, jak w Miami ludzie mieszkają, bogacza.
Jesteś u celu.
Milionerzy, a jak chcielibyście pomóc bazie też się wzbogacić, to zostawcie subskrypcję. Dziękuję za reklamy. Naprawdę, po tym co dostaję, to no widać, że ludzie oglądają, także jestem wam wdzięczny. Dzięki wam w dużej mierze mam na Amerykę. Dziękuję. Tu mamy posterunek Straży Pożarnej. Goście w gotowości.
Czas mi się już kończy. Muszę znaleźć jeszcze jakiś odkurzacz, jest 8:34. Muszę tu poodkurzać, bo strasznie dużo naliczają. Bardzo dużo naliczają. Bo aż 20 albo 50, tak, 50 dolarów za godzinę sprzątania. Do 120 dolarów max mogą naliczyć. Naprawdę, duże to pieniądze. Zrobimy jeszcze objazdówkę tutaj. Spróbuję znaleźć tą dzielnicę z tymi grafitami. Graffiti. Ale nie wiem, czy mi się uda szybko, tak teraz to na szybko. O cholercie. Dobra, znalazłem, wiem gdzie dojechać, jak tam dojechać. A więc szybka przebiteczka jeszcze, 3 km. Patrzymy graffiti i jedziemy szukać odkurzacza. I oddajemy samochód. O, tutaj jest taka dzielnica, w której się jeszcze dopiero będą budować. Dopiero tutaj gospodarują ten cały przemysł. Ja kiedyś oglądałem taki serial dokumentalny Kokainowi konwoje o gościach, którzy zaczynali przemycać w awionetkach prywatnych, wiecie, koko od Pabla z Kolumbii i zarabiali tyle milionów tygodniowo. Czekajcie, sprawdzę tutaj, gdzie mam skręcić. I oni tutaj inwestowali pieniądze i w Miami nic nie było. Żadnych wieżowców w tamtych czasach. Sprawdźcie sobie ten serial, bardzo ciekawy. Graffiti to już się tutaj zaczynają. Powoli. Raz, dwa, trzy. Muszę uważać, bo nie chciałbym, wiecie, przez ostatnią godzinę narobić sobie szkód na paręset dolarów. Miami. No tutaj powiem wam, że tak nie za ciekawie. Na tym Wynwood, żeby pochodzić. Można zostać celem jakiegoś gościa. Bo tak zauważyłem, że Tutaj tacy się bujają, być może bezdomni. Ja nie oceniam, no bo to jest ludzka tragedia, to są ludzie, wiecie, no, którzy no, potrzebują coś zjeść i oni podejmują drastyczne, drastyczne środki nieraz. Niektórzy nie, niektórzy tak. Nie nam to oceniać, ale uważać no trzeba, tak? Nikt nie chce zostać okradzionym. Ale ja przyjadę sobie tą dzielnicę i zobaczymy. No i musimy uciekać. O, chłopaki. Chłopaki sobie bajerują. A tak szczerze to wam powiem, że nawet to i lepiej samochodem objechać, bo z buta to trzeba byłoby się nałazić. A tak to zobaczcie. Tutaj sobie bierzemy, skręcamy. Co tutaj jest? To jest dosyć fajne. To jest Breaking Bad. Znacie gościa? O, niektórzy widać w oczach, że są na jakichś prochach. O, panowie, wypuśćcie mnie tutaj, bo ja śpieszę. Elo. 320. Znalazłem maszynę, żeby tutaj sobie posprzątać w aucie. Nie ma aż takiego mocnego syfu, ale jak mówiłem, koszta są duże. Wszystko wyczyściłem i mam jeszcze pół godziny z zapasem, więc przejadę się tutaj gdzieś. Zobaczymy, czy coś zobaczymy ciekawego. Ale wydaje mi się, że to jest tylko dzielnica przemysłowa. Tam na pewno się oddaje samochód. A tędy już się troszeczkę bujałem. Więc powiem wam szczerze, że jadę jeszcze tylko tutaj i nie będziemy jeździć nie wiadomo jak. Ponieważ No, nic tu nie ma ciekawego. Śniadanko można zjeść sobie w takim klimacie typowo amerykańskim. Na pewno. Ale ja teraz zabieram was do mojego hotelu, a to niespodzianka. Chodźcie, pokażę wam, jak będę mieszkał dzisiaj. Ale najpierw zejdziemy do restauracji. W restauracji jest samoobsługowy, czyli sami sobie nakładacie i jecie. To jeszcze jest chleb, który kupiłem z pierwszego dnia, zapłaciłem chyba 3 dolary z hakiem. A druga paczka koło piątaka niecałego. I tak sobie żyje baza w Ameryce. Na lotnisku. A to jest mój hotel. Mamy taką dużą, dużą recepcję. A mój pokój jest tutaj. Bardzo wygodny. Ma nawet stację ładowania telefonu. A więc bardzo mi się podoba tutaj. Po tym wszystkim przydałoby się pójść na basen. <laughs> Przepraszam. Także zapraszam na pływalnię. Ciekawe miejsce. I ciekawe, czy kiedyś będzie mnie stać na zakup auta. Może nie takiego. Szczerze wam powiem, że nie musi być to jakieś mega sportowe. Ale zżera mnie taka ciekawość, czy kiedyś będę tak zarobiony, że uda mi się, wiecie, mieć tyle pieniążków, że jakbym chciał, to bym mógł. Czy z YouTube'a, czy po prostu z jakiegoś biznesu życiowego. Chciałbym tak po prostu kiedyś zrobić coś. Wiecie, to też jest kwestia satysfakcji, nie? To już jest chyba najprawdopodobniej ostatni odcinek z Miami. Być może jeszcze jutro będę się gdzieś kręcił, ale następny przystanek to San Francisco. Tak. Dzisiaj to jest chyba z 40 stopni. Taki piekarnik, że jak się wychodzi na słońce, to od razu czuć, jak przypala.
I dotarłem na plażę publiczną. Idę zaraz do wody. Tutaj się rozłożyłaś? Okej. Super. Pyk. I pyk. Chłoniemy ostatnie obrazki z Miami po relaksacyjnym opalanku i kąpieli w Oceanie Atlantyckim. Idziemy do takiego marketu, który nazywa się Publix. I tam można zjeść sobie tanio i ciepłe jedzonko. A tak w ogóle, jak ci się podoba w Miami?
Uwielbiam Miami, uwielbiam Stany Zjednoczone, byłam 10 razy. I Miami chyba ma najfajniejsze, powiem wam szczerze, plaże w Stanach ogólnie. Szczególnie South Beach polecam. Spędziliśmy dzisiaj piękny dzień tam.
Ta, a woda mega. Palmowy park. Bardzo mi się to podoba. Jest to chyba nawet idealny moment, żeby was zaprosić na social media. Do Ani.
Wpadajcie, where is Anna Maria?
Tak, opis klasycznie w opisie film.
W linku na dole.
Tak, także wpadajcie.
Całujemy.
W Ameryce macie takie punkty, w których możecie sobie zrobić, to widzicie, przecież nie będę mówił, bo zasięgi to nie. I właśnie się zapytaliśmy, czy tylko ten jeden, czy ten wylotowy też. I wszystkie oba robią za darmo.
I są bardzo sprawni, bo ja już byłam w Stanach, a w czasie COVID-u 2 razy i robiłam. I słuchajcie, tego samego dnia wysyłałem na maila.
Tak, także bardzo fajna opcja. Teraz już wiem, że jak będę wylatywał i będę musiał zrobić, to nie będzie to obciążało mojego budżetu. I to jest tutaj. Publix z X-em na końcu. Patrzcie, za 7,50 takie fryteczki i stripsy. I za... O kurde, by się wysypały. I za chyba dolara 50 albo 70. Podobno bardzo dobry i trzeba to spróbować. No to dzisiaj na deser. I na parkingu przed sklepem sobie spożywamy. Same dobre fury. I zachód słońca. Piękny. Amerykański taki.
Ania musiała już uciekać do domu, ale zobaczcie, kogo spotkałem. Łukasza z kanału Łukasz Szewczyk, generalnie, i Natalię.
Łukasz Szewczyk, tak jest.
Z kanału Łukasz Szewczyk.
<laughs> I bardzo miłe spotkanie. Generalnie być może będziemy coś razem organizować.
Tak, jest pomysł, żeby coś w Ameryce pojechać.
Tak, coś w Ameryce porobić.
Może Nowy Jork, może
Może okolice? <laughs> Tak.
oglądajcie, bo coś na pewno fajnego będziemy próbować nagrać.
Tak, jak się zgramy z czasem i dojedziemy w te same miejsca, to na pewno będziemy coś działać. Także wpadnijcie do Łukasza, podlinkuję wam w opisie jego kanał. Sprawdźcie sobie. I co mogę powiedzieć?
Tak, tak jest.
<laughs>
Zapraszam, zapraszam serdecznie. Też podróżujemy z Natalią. Natalia to jest moja żona. We dwójkę podróżujemy i staramy się nagrywać filmy różne z podróży naszych po całym świecie. Także może coś tam będzie ciekawego dla was.
Także spróbujemy coś ogarnąć razem.
Tak, a na pewno coś fajnego razem będziemy próbowali zrobić. Także subskrybujcie Bazy kanał, bo jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo będzie się działo.
<laughs> No i dzięki. I zróbcie to samo u Łukasza, sprawdźcie sobie i czekajcie. Jestem w swoim hotelu. Już nie idę tam. Ale chyba jestem to zmęczony już trochę, bo zasypiam w autobusach. Wcześniej zasnąłem, teraz zasnąłem. Ja fizycznie nie czuję tego, ale to chyba gdzieś już od środka dopada mnie takie zmęczenie lekkie. A więc jak wspomniałem, No, żyjąc tak, człowiek się męczy, chociaż nie wiadomo, ile by miał energii. Znowu nie nagrałem dokończenia w tym samym miejscu. Przepraszam, ale życzę wam zdrówka i zapraszam również na kolejny dzień. Pamiętajcie, w opisie filmu są linki do Instagrama Ani i do YouTube'a Łukasza. A jakbyście chcieli, możecie też subskrybować mój kanał. Także dziękuję bardzo serdecznie za wszystko i widzimy się jutro. Elo.